Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku sezonów. Gramy drużyną, którą mi wybraliście i oczywiście tym razem jest to Roma. Powiem wam, że Roma kojarzy mi się <laughs> najbardziej z Tottim i właśnie postanowiłem nie ściągać go z murawy, pomimo tego, że jest bardzo wolny i według mnie gra się nim trochę ciężko, ale cóż, Roma może być na biało, może być na czarno, whatever, jak to mówią. Nie zmieniałem składu, postanowiłem zagrać 4-3-3, ustawieniem, którym no kompletnie chyba nie potrafię, albo nie wiem, nie mogę się wypowiedzieć, bo nie grałem zbytnio dużo. Czekamy tylko, aż znajdziemy jakiegoś przeciwnika i no i co? I ciśniemy, nie? To już jest końcówka sezonów. To już jest dokładnie, powiem wam. Oprócz tego został jeden odcinek. Także to jest przedostatni. No cholera, dlaczego nie możemy znaleźć drużyny? To jest przedostatni odcinek, więc pod spodem, pod tym odcinkiem wybierzcie mi drużynę, którą zagram w ostatnim odcinku sezonów FIFA 13, przed sezonami FIFA 14, które też będę grał na pewno. Więc znaleziono przeciwnika i Gunwo z tego. O, sorry. Ja już do was wrócę, jak będziemy mieć przeciwnika, bo to nie ma sensu, żebyście czekali, także zaraz wracam. Okej, mamy ekran ładowania. Kogoś tutaj nam znalazło. Pjanić, Pjanić. Oh, no, nie weszło. Ile on ma gwiazdek trików? 3 na pewno. Dobra. Ciśniemy. A dobra, możemy zagrać ofensywnie. 4. O Jezu, jakie tu są lagi. 4, 3, 3. 3 nie ma. Nie no, chyba nie ma. Dobra, Pjanić, Pjanić. To ty, to ty. A kurde. Powiem wam, że trochę się będę bawił raczej już w tym materiale. Dwa ostatnie mecze, więc no. Co już miałem udowodnić? Udowodniłem w poprzednich odcinkach. Teraz pora już na zasłużoną emeryturę tego trybu i tej Fify. Pjanić. Trochę nie tak to miało wyglądać, no ale cóż. Pięknie. Osvaldo i Lamela tutaj, którego będę na pewno używał często do tych akcji ofensywnych, bo jest dla mnie zawodnikiem naprawdę świetnym. O-o. O-o. Fucking Wagner Love. Ten, który ma zawsze warkoczyki w kolorze swoich koszulek, w których akurat gra CSK. Co jest też fajną sprawą. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym. Także to nie są całe warkoczyki, to jest końcówka, więc na przykład gdy grają na biało, ma oj, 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 dupa z piekła.
Ma białe wstawki. Ależ tutaj zrobił akcję teraz. Gdy grają w swoich domowych strojach, które są bodajże te wpaski takie to chyba są ich domowe. Czekajcie, bo już mi... Ała, noga zdrętwiała, zachciało mi się siedzieć. Kurde, po kebabowsku, znaczy po turecku. Dobry typo widzę. Dlaczego ja się tak bawię z nim? Everything. Także chyba w następnym tygodniu sobie siadam, nagrywam już wszystkie odcinki, wszystkich trybów i oficjalnie usuwam FIFA 2013, no i czekamy na 14. Dobra, pięknie, Pjanic. Totti. Jedyny zwód, który Lachu potrafi, nie? <laughs> Muszę się nauczyć kiedyś jeszcze innych, bo naprawdę nie samą ruletką żyje człowiek. Ależ to było oczywiste, normalnie. Dobra. De Rossi, no kurde. W ogóle jeszcze Lamelą nie pograłem zbytnio. O, tu jest Lama. Oddaj piłkę. No i the fucking, dlaczego ja zawsze tyle kombinuję? Kurde, no. Tak to jest, jak się chce właśnie wejść z piłką do bramki. Czyli szuka się kwadratowych jaj. Zamiast po prostu co się ma, to przypierdzielić. Jak idzie. Totti na skrzydełku, bardzo szybki. <laughs> I? O matko, ale to skończył. Kurde. Świetnie po prostu. Nie. Dobrze. O to chodzi, tak? Trzeba ich tu powstrzymywać. Roma też mi się kojarzy z meczem z Manchesterem United, kiedy Cristiano i spółka rozgromili ich bodajże 7-1. A teraz oni mnie rozgramiają, kurde, Mousa, Musa. Nie wiem, jak to się czyta. <sighs> 2-0.
Tak jak mówiłem, tak to jest, jak się szuka kwadratowych jaj i się tych akcji nie kończy w odpowiednim momencie, ale teraz może być... Ty jebany downie. To był Totti? Do pustej bramki? Ja... Chyba się skończyła teraz nasza miłość Totti. Nie no, żartuję. Szanuję go dalej, ale cholera, jak on tego nie trafił. Jest, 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 Pjanic. Mamy bramkę w końcu. Trochę błąd bramkarza, udało mi się dopaść do piłki. O tutaj zdjąłem mu w ostatniej chwili. Jeszcze siata. No i mamy bramkę. 2-1. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. To już jeszcze nic nie jest stracone. Dobra. Pjanic, ty... Tyle co strzelił, teraz na niego jadę, nie? Klepa. Jeszcze raz. Ale wyszedł. Pięknie. <gasps> Ucieka Jezus Maria, jak on to zagrał. Jeszcze raz do Lameli to miało być. Tak ładnie uciekał. Oho, widzę ten też dobry skiller. Everything. Nie w tą stronę ruleta. Kurde. Uuu. Uuu. No to ci w końcu do pustej. No. Naprawiłeś swój błąd, ale piękna akcja Lameli. Mamy 2-2. Hihi. Oczywiście sezony w FIFA 14 będą z kamerką. Tak samo jak i tryb Ultimate. Też będzie z kamerą. Co tam jeszcze? Jakie tryby jeszcze będą z kamerką? Wszystkie kariery, z których mamy skróty, niestety nie. Ale! Jebany! Ale to obronił. Lamela. Chcesz się pościgać z Lamelą, cwaniaczku? To chodź.
Faul, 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 faul. No i to ciebie tak ładnie uderzył. No dobra, mamy pierwszą połowę, w której zobaczyliśmy 4 bramki. Teraz pora na drugą. CSKA Moskwa. Nasz przeciwnik, przypominam raz jeszcze, Lamela. Pięknie, Lamela. A możesz się przepchać? Robiąc triki Lamelo musicie uważać na to, że jednak on nie może się przepychać tak jak niektórzy zawodnicy bardzo... Chudy zawodnik, który przypomina mi, nie wiem, posturą Neymara. No kurde! Ale on gra dziwnie tym CSK. Tak siłowo strasznie, tak drewnianie, kurde, jak Lobont. Czy mamy w ogóle jakichś kibiców tutaj AS Romy? Czy ktoś z was jest za Romą? O, o. Co to było, spalony? Tak jest, spalony, pięknie. Tutaj pod linią stoi jakiś nasz zawodnik. Ajajaj. Chyba dojdę. Dobra. Uderz! To nie ultimate. Osvaldo. Ups, ups, ups. Wagner Love. A, przepchałem go w końcu. Udało się. Bradley. Dlaczego Lamela tam leży i lamentuje? No co za koleś. Teraz. Lamela z kontuzją. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Kurde. 64. minuta. Wow. Bradley. Puść go, puść! Dobrze, Lamela się podłączył do tej akcji. I znowu mnie przepchał, kurde. O, świetnie to zrobiłem, po prostu wyszedłem na out. Także jak widzicie, to już wszystko powoli dobiega końca. Fajnie, naprawdę fajnie było.
Przeżyć ten sezon FIFA 13 razem z wami. Szkoda, że to wszystko się już kończy, no ale cóż, nadchodzi nowa FIFA. Nowe przygody przed nami, że tak powiem. A wiele, wiele, wiele spotkań. Ponad 1000 godzin spędzonych w FIFA 13 i w końcu to się skończy zaraz bramką, jak tak dalej będę grał. A, bo on chciał strzelić, bo była 69 minuta. Pięknie. Do Pjanicia. Dlaczego on tego nawet nie ruszył? Leonardo Kasztan. <laughs> Kasztaniak dostał żółtą, dobra. Łysy, ale przywaliłeś. Jak to się mówi, jak łysy warkoczem o kant kuli. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie podchodzą? To nie! <laughs> To ty, 79. Nice. W końcu. Druga bramka Tottiego dziś. Patrzcie, w ogóle nie był kryty na górze zawodnik. Nie wiem dlaczego. Nie pytajcie mnie. I don't know. Teraz przejdźmy sobie na defensywny, tylko żeby nam tutaj nie trafił jeszcze Wagner Love, który teraz jest przy piłce. Tak! Tak! Łysy z Romy jest dobry. No nie, no nie, tylko nie to. Pięknie. Kurde. 88 minuta. Tak jest, dobrze, że gwiznął sędzia, bo by mogło być gorąco. Dobre dośrodkowanie. Ajajaj. Muszę to zrobić, przepraszam. A, chciałem go sfaulować.
Teraz tylko wyjazd do przodu. Totti. Czy utrzyma się Totti przy piłce? Nie utrzymał się. <gasps> Ale mu zagrałem. O, fucking. Dobra, Osvaldo, ostatnia akcja. Osvaldo i Lamela, którego zawsze przepychają. No i znowu tym razem było to samo. Wpadłem na niego. Kończ, tak jest! Przedostatni mecz w sezonach. O, aż się pad wyłączył, także trzymajcie się, piszcie pod spodem, jakim klubem zagrać. Na razie i piona.